Wyobraź sobie świat, w którym nauka i duchowość łączą się płynnie, ujawniając ukryte prawdy o samym życiu. Dokładnie taki świat wyobrażał sobie Nikola Tesla, gdzie cuda elektryczności i tajemnice Boga pracowały ramię w ramię. Ale poza przewodami i warkotem maszyn, które zdefiniowały jego karierę, Tesla miał ogromną ciekawość co do natury samej rzeczywistości, zwłaszcza jeśli chodzi o duchowość i Biblię. Co jeśli jeden z największych wynalazców w historii, postać znana z przełomowego umysłu naukowego, wierzył, że istnieje kosmiczna energia kierująca wszechświatem? A co jeśli Tesla uważał, że ta siła jest czymś, co może okiełznać, a może nawet kluczem do zrozumienia tajemnic życia? Jego ciekawość nie ograniczała się do tego, co mógł zaobserwować w laboratorium. Rozciągała się na niewidzialne siły, które wiążą wszystko razem, siły, które według niego łączyły naukę z boskością. Dla Tesli te energie nie były tylko teoretyczne. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci rozwijać się duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zaczynajmy. Były one bardzo realne i często zastanawiał się, czy ludzkie zrozumienie sił duchowych może kiedyś płynnie połączyć się z odkryciami naukowymi. Jego zdaniem Biblia i starożytne teksty duchowe nie były w konflikcie z nauką. Zawierały wgląd w prawa rządzące kosmosem, spostrzeżenia, które postrzegał jako zgodne z jego dążeniem do wiedzy. Tesla postrzegał swoją pracę jako coś więcej niż tylko wymyślanie maszyn. Postrzegał ją jako eksplorację wielkiego projektu, w którym ludzkie zrozumienie energii i duchowe połączenie mogą współistnieć. Więc co dokładnie Tesla miał nadzieję odblokować poprzez eksplorację tych niewidzialnych energii? Tesla spekulował, że sięgnięcie do tego, co nazywał eterem kosmicznego pola energii, może zaoferować światu bezgraniczną, darmową energię. Widział eter jako kręgosłup wszechświata, gdzie życie i nauka przecinały się, miejsce o nieograniczonym potencjale, które mogłoby zakończyć globalne cierpienie. Jego wiara w eter nie była tylko naukowa. Był to rodzaj duchowego poszukiwania, napędzanego przekonaniem, że te niewidzialne energie mogą zmienić przyszłość ludzkości. Podczas gdy jego pomysły mogły wydawać się fantastyczne w tamtym czasie, były one zakorzenione w pragnieniu wypełnienia luki między ludzką wiedzą a boskością. Poszukiwania, które postrzegały wszechświat jako wielką, połączoną ze sobą układankę.
Podróż Tesli była więc tak samo związana z duchowością, jak i nauką, przygodą, w której jego dążenie do zrozumienia niewidzialnych sił było tak głębokie, jak każdy z jego fizycznych wynalazków. Jego fascynacja eterem nie była zwykłym hobby. Była kluczowa dla jego życiowej pracy, kształtując jego pogląd na naukę jako przedłużenie duchowej eksploracji. Dla niego eter reprezentował ogromną, wzajemnie połączoną siłę, kosmiczny puls, który harmonizował naukę z boskością. Zamiast postrzegać świat jako podzielony między logikę i mistycyzm, Tesla wyobraził sobie wszechświat, w którym wszystkie zjawiska miały wspólne źródło energii. Dla niego starożytne wierzenia duchowe zawierały prawdy, do których nauka jeszcze nie dotarła, i wierzył, że jego praca może wypełnić tę lukę. Tesla wierzył, że umysł jest jak antena wychwytująca sygnały z tego uniwersalnego pola energii. Kreatywność, intuicja, a nawet poczucie wzajemnych powiązań, jak twierdził, mogą wynikać z naszej zdolności do korzystania z tego eteru. Czasami wszyscy szukamy silniejszych połączeń, zrozumienia i poczucia celu w świecie, który często wydaje się rozdrobniony. Odkrycie, jak wykorzystać wizję uniwersalnej energii Tesli, może otworzyć drogę do jasności i wewnętrznego spokoju, dostosowując własną intuicję i kreatywność do otaczającego nas świata. To jest dokładnie to, co oferuje Sekret Występów Jezus, ścieżka do jasności i spokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest on dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Pobierz go teraz, zanim skończą się nakłady. Jego idee nawiązywały do filozofii różnych kultur, które mówiły o jednoczącej sile lub duchu. Tesla nie widział konfliktu między wiarą a nauką. Uważał, że mówią różnymi dialektami tego samego kosmicznego języka, tłumacząc tajemnice eteru przez różne soczewki. W szczególności nauki Jezusa pobudziły wyobraźnię Tesli. Postrzegał Biblię nie tylko jako tekst duchowy, ale jako dokument bogaty w potencjał naukowy. Dla Tesli historie o cudach nie były fantazjami, ale wskazówkami dotyczącymi ukrytych praw wszechświata. Wyobrażał sobie Jezusa jako niezwykłą postać, która rozumiała eter w sposób, którego ludzkość jeszcze nie pojęła.
Tesla spekulował, że cuda takie jak uzdrawianie mogą być w rzeczywistości zaawansowanymi zastosowaniami manipulacji energią, zgodnymi z zasadami, które widział w elektromagnetyzmie i rezonansie. Koncepcja rezonansu Tesli wykraczała poza zwykłe wibracje. Wierzył, że jest to uniwersalna zasada, która może wyjaśnić wiele czynów Jezusa. Na przykład chodzenie po wodzie nie było jego zdaniem nadprzyrodzonym wyczynem, ale być może wynikiem opanowania sił magnetycznych. Podobnie, przemiana wody w wino mogła być według jego teorii głęboką konwersją energii, wgląd, który Tesla starał się powtórzyć w swoich wynalazkach. Jego interpretacja oferowała wizję, w której nauka i wiara przeplatały się, a każda z nich oświetlała prawdy o drugiej. Życie Tesli było pogonią za tym kosmicznym połączeniem, podróżą, w której każdy eksperyment był krokiem bliżej do zrozumienia eteru. Uważał, że jeśli ludzkość będzie w stanie okiełznać tę bezgraniczną energię, może rozwiązać problemy od ubóstwa po choroby. Dla Tesli było to coś więcej niż tylko teoria. Była to wizja przyszłości, w której ludzki potencjał mógł dostosować się do uniwersalnego porządku, tworząc świat, który rezonował z harmonią, którą widział w eterze. Jego rozumienie miłości i życzliwości wykraczało poza zwykłe emocje. Postrzegał te cechy jako siły harmonizujące w rozległej sieci uniwersalnej energii. Dla niego pozytywne uczucia, takie jak miłość i współczucie, nie były tylko osobistymi doświadczeniami, były to potężne wibracje, które mogły wpływać na samą rzeczywistość. Wierzył, że promieniując taką energią, jednostki mogą zestroić się z podstawową częstotliwością wszechświata. Tesla wyobrażał sobie tę zbiorową pozytywność jako siłę zdolną do uzdrawiania, rezonującą z eterem w celu stworzenia rzeczywistych, namacalnych zmian, nie tylko w jednostkach, ale w całym świecie. Uważał, że jeśli wystarczająco dużo ludzi skupi się na tych wzniosłych emocjach, mogą one wywołać falę harmonii, podobną do zjednoczonego rezonansu, który wzmacnia się i rozprzestrzenia w kosmosie. Perspektywa ta nie odbiegała daleko od starożytnych praktyk, które kładły nacisk na zbiorową medytację lub modlitwę dla wspólnego dobrobytu. Tesla wierzył, że nauka może poprzeć te duchowe idee, że ludzkie zrozumienie energii może wyjaśnić pozornie cudowną moc pozytywnej intencji.
Jego poglądy na zdrowie odzwierciedlały ten sentyment. Twierdził, że gdybyśmy mogli zrozumieć i manipulować energią przepływającą wokół nas, moglibyśmy odblokować rewolucyjne sposoby na osiągnięcie dobrego samopoczucia. Chcesz dowiedzieć się więcej? Kilka egzemplarzy naszego ekskluzywnego e-booka jest nadal dostępnych. Pobierz swój teraz, zanim znikną. Podejście to było holistyczne, łącząc dobre samopoczucie fizyczne ze zdolnością umysłu do łączenia się z uniwersalną energią, dalekie od konwencjonalnej medycyny jego czasów. Podziw Tesli dla postaci takich jak Jezus był zakorzeniony w tej wizji wzajemnych powiązań. Postrzegał Jezusa jako kogoś, kto w pełni rozumiał i ucieleśniał transformującą moc energii. Uważał Jezusa nie tylko za duchowego nauczyciela, ale także za mistrza energii wibracyjnej, który potrafił nią manipulować, aby leczyć i inspirować. Teoretyzował, że cuda Jezusa mogą reprezentować przypadki zarządzania energią, a każdy czyn ujawnia rozległą wiedzę na temat mocy rezonansu w celu zmiany rzeczywistości materialnej. Dla Tesli chodzenie po wodzie lub karmienie tłumów nie były tylko aktami wiary. Wskazywały na fundamentalne prawa natury, które nauka może pewnego dnia rozszyfrować. Jego pasja do starożytnej mądrości nie kończyła się na historiach biblijnych. Dostrzegał także ogromną wartość w praktykach wczesnych cywilizacji, wierząc, że zawierają one ukrytą wiedzę naukową zakodowaną w mitach i tradycji. Tesla patrzył na te starożytne historie jak na zagadki z fragmentami utraconej wiedzy czekającymi na odkrycie. Wierzył, że cywilizacje takie jak Egipt czy Babilon mogły wykorzystywać zasady kosmiczne poprzez swoją architekturę, astronomię i praktyki religijne. Dla Tesli powrót do tych starych tradycji był częścią jego naukowych poszukiwań, sposobem na dotarcie do uniwersalnych prawd wykraczających poza czas. Ta pogoń za mądrością zarówno ze starożytnych, jak i współczesnych źródeł ukształtowała jego unikalne podejście do nauki, łącząc empiryczne dociekania z duchową otwartością na tajemnice wszechświata. Tesla postrzegał wszechświat jako symfonię porządku i energii, w której każda część harmonijnie współgra z następną. Postrzegał prawa natury jako rodzaj kodu osadzonego w rzeczywistości, język, który może być zrozumiany tylko przez tych, którzy chcą uważnie słuchać.
Jego eksperymenty nie dotyczyły tylko wynalazków, były jego sposobem komunikowania się z tym uniwersalnym językiem, mającym na celu rozszyfrowanie jego tajemnic. Tesla wierzył, że wykorzystując ten kod, ludzkość może uzyskać dostęp do nieograniczonej studni energii i możliwości, zmieniając sposób, w jaki żyjemy i rozumiemy nasz świat. W swojej wizji wyobrażał sobie globalną sieć, w której energia mogłaby być swobodnie udostępniana, nieograniczona przewodami ani granicami geograficznymi. Jego marzenie o światowym systemie było radykalne i miało na celu wyeliminowanie potrzeby fizycznej infrastruktury poprzez przesyłanie energii przez samo powietrze. Nie było to tylko marzenie technologiczne. Dla Tesli była to podróż filozoficzna. Wierzył, że jeśli ludzie będą mogli wykorzystać energię wszechświata bez szkody dla planety, społeczeństwo będzie mogło ewoluować poza swoje obecne ograniczenia. Uważał, że wzajemnie powiązana natura wszechświata jest wzorem dla ludzkości, oferując plan wspólnej egzystencji. Badania Tesli nad entropią i dynamicznymi siłami termodynamiki doprowadziły go do poglądu, że porządek powstaje z chaosu, nie poprzez jego tłumienie, ale poprzez ukierunkowanie jego potencjału. Dla niego stworzenie nie było pojedynczym wydarzeniem, ale ciągłym procesem, w którym wszechświat nieustannie organizuje się z prostoty w złożoność. Uważał, że historia stworzenia była alegorią tego naturalnego procesu, przypomnieniem, że nawet najbardziej chaotyczne siły są napędzane przez cel. Jego interpretacja tego kosmicznego porządku napełniła go poczuciem podziwu, postrzegając każde nowe odkrycie jako wgląd w inteligencję stojącą za wszechświatem. Gotowy na odkrycie spostrzeżeń, które mogą zmienić twoją perspektywę? Nie przegap swojej szansy, do pobrania pozostało kilka egzemplarzy e-booka. Natura w oczach Tesli była czymś więcej niż tylko zasobem. Była nauczycielem. Widział w słońcu, wietrze i wodach głęboką mądrość, siły, które działały w ramach tego samego uniwersalnego kodu, który próbował zrozumieć. Chciał okiełznać tę energię, a nie wykorzystywać je, starając się pracować w tandemie z mocą natury bez zakłócania jej równowagi. Jego podejście opierało się na harmonii, postrzegając każdą naturalną siłę jako partnera w dążeniu do zrównoważonej przyszłości. Dla Tesli prawdziwy postęp nie polegał na kontrolowaniu natury, ale na nauce poruszania się z nią, tworząc przyszłość, która szanowała piękno i równowagę nieodłącznie związane ze światem przyrody.
Jego fascynacja energią punktu zerowego była czymś więcej niż naukową ciekawością. Postrzegał ją jako drzwi do zupełnie nowej sfery zrozumienia. Postrzegał tę energię jako nieskończony, niezagospodarowany zasób, który może wspierać ludzkość bez zagrażania Ziemi. Wydawało się, że jest ona połączona z samym fundamentem wszechświata. To było tak, jakby dostrzegł niewidzialną moc czekającą na kogoś, kto uwolni jej potencjał, siłę, która mogłaby połączyć i podtrzymać wszystkie formy życia. Dla Tesli wykorzystanie energii punktu zerowego polegało na zestrojeniu ludzkości z uniwersalnym przepływem, czymś poza siłami fizycznymi, być może nawet duchowymi. Wyobrażał sobie świat, w którym społeczności rozwijały się w harmonii z naturą, gdzie energia przepływała swobodnie, zasilając miasta i gospodarstwa domowe bez potrzeby stosowania przewodów lub paliw. Wierzył, że wyeliminuje to wiele podziałów społecznych, łącząc ludzi na odległość i tworząc wspólny fundament energii dostępny dla wszystkich. Pogląd ten nie był czysto praktyczny. Tesla postrzegał go jako misję etyczną, sposób na wzmocnienie pozycji ludzkości bez wyzysku. Wizja ta była śmiała, a jednocześnie miała podtekst moralny. Ludzkość mogła ewoluować poza swoją zależność i współpracować z naturą, zamiast z niej czerpać. Kiedy Tesla zastanawiał się nad starożytnymi tekstami, postrzegał historie takie jak Arka Noego nie jako cuda, ale jako metafory wskazujące na utraconą mądrość technologiczną. Dla niego Arka reprezentowała opanowanie przez cywilizację wyzwań środowiskowych, symbol odporności i umiejętności naukowych, a nie nadprzyrodzonej interwencji. Tesla zastanawiał się, czy starożytne ludy wykorzystywały siły natury w sposób, którego współczesna nauka jeszcze nie odkryła. Nie było mu trudno wyobrazić sobie te społeczeństwa budujące zaawansowane struktury lub wytwarzające narzędzia, które harmonizowały z naturą, zachowując równowagę, a nie zakłócając ją. Zastosował tę metaforyczną soczewkę do innych, dobrze znanych historii. Na przykład spekulował, że zjawiska takie jak rozstąpienie się Morza Czerwonego mogły być naturalnymi wydarzeniami rozumianymi i wykorzystywanymi przez ludzi o wyjątkowym zrozumieniu sił natury.
W jego umyśle te biblijne relacje nie były po prostu opowieściami o boskiej interwencji. Ujawniły starożytną wiedzę ludzkości o środowisku i jego mocach. Postrzegał je jako elementy układanki, wskazówki dotyczące czasów, w których nauka i duchowość były być może jednym i tym samym. W oczach Tesli Jezus był kolejną postacią, która całkowicie rozumiała te siły. Wyobrażał sobie Jezusa jako wizjonera, który wykorzystał prawa natury w sposób, którego ludzkość jeszcze w pełni nie zrozumiała. Dla niego cuda Jezusa nie były zaprzeczeniem nauki, ale jej wyrazem, działaniami podjętymi ze zrozumieniem energii i świadomości znacznie wyprzedzającymi jego czasy. Tesla uważał, że ludzie tacy jak Jezus pokazywali, jak ludzki potencjał i uniwersalne siły mogą współpracować w jedności. Widział w nich okno na możliwości ukryte w naturze i gotowe do odkrycia. Odkryj świat wiedzy, który czeka na ciebie. Chwyć swoją kopię e-booka teraz, zanim zniknie. Jego fascynacja wewnętrznym funkcjonowaniem wszechświata rozciągnęła się na liczby, wzory i ukryte siły, które według niego rządziły wszystkim wokół nas. Uważał, że niektóre liczby, zwłaszcza trzy, sześć i dziewięć, nie były jedynie cyframi, ale uniwersalnymi kluczami zdolnymi do ujawnienia absolutnych prawd o samej rzeczywistości. Liczby te tworzyły sekwencję, która rezonowała z naturalnym rytmem kosmosu, zawierając w sobie zasady energii, częstotliwości i wibracji. Wyobrażał sobie, że zrozumienie ich znaczenia może prowadzić do odkryć daleko wykraczających poza współczesną naukę, być może otwierając drzwi do tajemnic, które ledwo możemy sobie wyobrazić. Tesla postrzegał te liczby jako kluczowe elementy w zrozumieniu harmonii we wszechświecie, prawie tak, jakby były osadzone w kosmicznym planie. Urzekł go pomysł, że skupiając się na tej triadzie, mógłby dostrzec wzór łączący mikrokosmos cząstek atomowych z makrokosmosem ciał niebieskich. Jego badania nad rezonansem pokazały mu już, w jaki sposób częstotliwości oddziałują na siebie i wierzył, że trzy, sześć i dziewięć zawierają podstawową formułę dostępu do pola energetycznego, które tak bardzo chciał zbadać. Liczby te w jego umyśle były markerami uniwersalnej symetrii obecnej zarówno w strukturach natury, jak i ludzkiej świadomości. Jego pomysły zainspirowały innych myślicieli, którzy zaczęli badać związek między liczbami a zjawiskami fizycznymi.
Na przykład niektórzy sugerowali, że wzorce te rozciągają się na podstawowe elementy, takie jak magnetyzm i organizacja struktur atomowych. Koncepcja ta podważa konwencjonalne myślenie, sugerując, że magnetyzm może nie tylko promieniować na zewnątrz, ale może posiadać warstwową symetrię skupioną w punkcie centralnym. Takie perspektywy są zgodne z poglądem Tesli, że natura ukrywa swoje prawdy w prostych, eleganckich wzorach, które po zrozumieniu mogą wyjaśnić złożone interakcje w różnych skalach. Poza pracą z liczbami i częstotliwościami, ciekawość biblijnych narracji i starożytnej mądrości zachęciła innych do postrzegania tych historii jako symbolicznych przewodników po uniwersalnych prawach. Interpretował te narracje nie jako dosłowne wydarzenia, ale jako metafory wskazujące na zapomnianą wiedzę o wszechświecie i ludzkim potencjale. Jego podejście zachęcało do szerszej perspektywy, która obejmowała zarówno odkrycia naukowe, jak i wgląd duchowy, wzywając do jednolitego spojrzenia na wiedzę, która honorowała mądrość przeszłości, jednocześnie rozwijając współczesne badania. Jeśli ta wiadomość skłoniła cię do refleksji i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super dzięki. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Wierzył, że zrozumienie tych powiązanych ze sobą elementów, liczb, wibracji, zjawisk naturalnych i starożytnej wiedzy oferuje holistyczny sposób podejścia do tajemnic istnienia. Marzył o świecie, w którym nauka i wiara nie kolidują ze sobą, ale współpracują ze sobą, aby odkryć większe prawdy, a ludzie są świadomi swojej roli w tym kosmicznym równaniu.